I potem jakoś takie było małe. Pawełek ma łososia.
Dzień dobry, moi drodzy!
Dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie z samego rana i <laughs> zapraszamy dzisiaj na śniadanko do Katkewicza. Katkewicza. A to taka nazwa, że gdzie my jesteśmy? Hmm. A jesteśmy, moi drodzy, dzisiaj w Rydze. I tutaj będziemy dla Was w tym hałasie testować śniadanie. No to wchodzimy do środka.
Chodź. Dobra, moi drodzy, jesteśmy, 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 widać nas. Halo, halo, halo. Halo, ha, halo, halo, Mietku.
Mm. Już dostaliśmy.
Ja wziąłem sobie śniadanie farmerskie, tak dobrze mówię?
No, ale fajne to jest.
Farmerskie, gdzie mam ziemniaki z boczkiem, takie smażone, jajko mm, sadzone, te pomidory ze śmietaną i twarożek.
No.
Całość polana czymś takim jakimś żółtym oliwą, czy czym?
Jakąś oliwą e, smakową chi-, chili chyba, albo, albo masłem, no.
Czy tym masłem może?
A ja mam takie dwie tutejsze kromki chleba z ziarnami.
Takie jak w domu.
Się też ze mnie śmiali, że sobie wzięłam dwie kanapki, <laughs> które bym sobie w domu wzięła. E, ale ten chlebek jest lekko pod, podpieczony albo nie, ale ma taką chrupiącą bardzo skórkę. Ostry ser na jednej, bo to wybieracie sobie, z czym te kanapki mają być. Albo z serem i ten ser jest z papryką i z pieprzem, taki dosyć charakterny. A drugie to mam z takim pom- klasycznym pomidorem. Pod spodem jest masełko palone, także bardzo fajna propozycja. Chleb tutaj robi robotę, Paweł nie ma chleba. Pierwszy raz chyba się spotykam z takim śniadaniem, w którym nie ma chleba.
No ale jak mam stado ziemniaków, to po co mi chleb?
No to może tak, no to może dlatego. Bardzo dobre śniadanko, mi bardzo smakuje, a Pawełka jest takie nieoczywiste i chętnie bym to zjadła, bo już się dorwałam do tego, te ziemniaki są bardzo dobre i te, i te pomidory.
A ziemniaki są rzeczywiście ostre, chyba polane jakimś chili czy czymś.
No to jest y, oliwa chili, mi się wydaje.
Ale ogólnie one są bardzo ostre.
Posypane, widzisz? Tutaj całe masz od chili.
A, to są, no właśnie, dlatego.
No.
Bardzo ostre są.
Bardzo fajne miejsce. Każde śniadanie kosztuje około dwunastu euro. Do każdego sobie możecie też dobrać dodatki, bo tam nie, na końcu były też jajka i takie tam różne rzeczy. Ja jestem bardzo zadowolona.
Albo możecie sobie sami skomponować swoje śniadanie, wybierając cztery z tych dodatków minimum.
Mhm. Mhm. Mati ma fajną kanapkę na tutejszym właśnie chlebie, takim grubym, bo ja to mam taki foremkowaty chleb, mi się wydaje, a Mati ma taki długi chleb z kozim serem, z pieczonymi pomidorami. Tylko sobie zerknę, czy, czy potwierdzi, czy smaczne. Smaczne. No to bardzo dobrze trafiliśmy. Fajne smaki. Najgorzej to trafiłam ja, no ale tak się uparłam, że sobie wezmę takie kromki, no to sobie wzięłam. Mi bardzo smakowało, mimo tego, że się ze mnie tutaj śmiali. Bardzo chętnie zjadłam sobie kanapki. <laughs> Ale generalnie fajny pomysł, szczególnie to Pawełka, bo to takie coś niespotykanego.
Tak.
Mimo tego, że w hotelach też zjecie takie ziemniaki smażone i coś tam, no ale W daniu i to jeszcze z ogórkiem kiszonym, czy tam małosolnym, Paweł mówił.
Poza tym w, w hotelu to by te ziemniaki były z Bemara, bo nie smażą na świeżo.
No a to było świeżo zrobione, no i to super pod tym kątem.
No.
I tylko czterdzieści dwa euro nas to kosztowało, więc cena taka jak najbardziej zbliżona już teraz do Polski.
Trzy śniadania i trzy picia.
No, także jeszcze woda za darmo.
A i woda, tak, do woli.
Także pod tym kątem super. No to co, my wam polecamy, a teraz miejscówka numer dwa.
Idziemy zjeść. Tak, idziemy coś drugiego zjeść, bo to jakoś takie było małe.
<laughs> Dlatego niech ta pani szanowna teraz przyjdzie, przyniesie to.
Jesteśmy w drugiej lokalizacji.
A jesteśmy This Place Doesn't Need a Name. Tak się nazywa ta śniadaniarnia. No i cóż my mamy? Chleb z piekarni, piekarni śniadaniarni, w której już byliśmy, <laughs> czyli to, co widzieliście przed chwilą, bo stamtąd mają chlebek, ale widać nawet po ziarenkach można poznać, że to ten chlebek. Do tego mnóstwo sałaty, ja mam przynajmniej taką wersję wegetariańską, mnóstwo sałaty, serek labnech, sos pomidorowy, caponata, czyli coś w rodzaju takiej posypki z oliwek. Do tego mamy jakiś taki majonez, no taki sos majonezowo-kary, coś w tym rodzaju i troszeczkę sera. A Pawełek?
Pawełek ma coś innego.
No to niech Pawełek opowiada teraz.
Pawełek ma łososia, który to łosoś jest tutaj przez nich prawdopodobnie robiony, aczkolwiek nie jestem tego pewien.
Bo to jest chyba gravlax, czyli taki łosoś, który musi leżeć przez jakiś czas w soli, w jakichś tam przyprawach. Dzięki temu on się jakby nabiera tych różnych smaków z przypraw. Jak dla mnie za mało zgrillowana kanapka. To wszystko, co pan położył na tą kanapkę, a tego było dosyć sporo, powodowało, że ten chleb się niestety rozmiękł.
No,
Twój też?
no mój to w ogóle chyba nie jest grillowany. Więc tak trochę lipa. Właśnie chciałem o tym powiedzieć, że ten chleb nie jest zgrillowany. Mam tutaj beszamel. Ogólnie to jest Egg Benedict, więc tutaj są też jajka.
Nie beszamel, to jest sos holenderski.
A, sos holenderski.
Tylko w wersji z łososiem po prostu. Trochę sałaty, nie?
Tak.
Trochę szczypioru.
Trochę sałaty, szczypioru. E, ogólnie myślałem, że będzie lepszy chleb.
Właśnie, bo ten chleb, co jedliśmy tam, to był naprawdę wybitny. To jest ten sam chleb. No mówię, jedyne co mu brakuje, to dłuższej obróbki termicznej, bo ja mam, on chrupie trochę, ale ze względu na ilość tych mokrych składników, to spowodowało, że no niestety ta kanapka no jest zwykłą kanapką jak gdyby. A ja mam tu jeszcze połówkę awokado, zapomniałam wam powiedzieć, bo tego jest całkiem sporo tutaj o wystaje.
A, my też mamy awokado, sałata, e, łosoś, serek i sos holenderski.
A masz też awokado, tak? Mhm. To jest bardzo dobre, bo ma świetne składniki, bardzo wszystko do siebie pasuje. I z tego by można zrobić fajną sałatkę. Ja bym to podała tak, że ja bym dała te wszystkie rzeczy, które tutaj są osobno i tutaj pajdę, ale takiego zgrillowanego, fajnego, chrupiącego chleba. Po prostu by sobie człowiek zagryzał chrupkim chlebem, byłoby to lepsze. Chleb stracił, mimo tego, że to jest dobrej jakości chleb, tutaj tego nie czuć ze względu na to, że po prostu został przykryty taką ilością składników. Ale i tak uważam, że to jest naprawdę pozycja godna yy, polecenia.
Jeżeli Wam nie przeszkadza, że chleb jest niechrupki, to całość tej kompozycji, jeszcze takiego śniadania nigdzie nie jadłam, żeby w taki sposób właśnie były dobrane składniki. Jest to ostre, jest to odświeżające, kwaśne, a jednocześnie też yy, dosyć syte, no bo tu jest aż połówka awokado, no to na pewno się tym najem, mimo tego, że żadnego mięsa ani żadnego jajka tutaj yy, nie ma.
Moje jest też dość syte i to jest coś, co już jadłem, czyli jajka po benedyktyńsku w wersji łosoś.
No i jak to?
Ale ten łosoś jest rewelacyjny, tak jak wszystkie łososie w krajach tutaj tych bałtyckich.
A no właśnie, czyli chociaż łosoś tu się broni. Mhm. A czy jajka były dwa czy jedno?
Dwa, jedno tu, jedno tu.
O widzisz, a zwykle jest jedno jajko tutaj, jakoś tak jest podawane, że jest zwykle jedno jajko.
Tak, tutaj nie, nie żałowali, dali dwa.
Ale też ci ten rozmiękły chleb chyba trochę przeszkadza, nie?
Tak.
No.
Ja już wyszedłem.
Poleca, polecanko czy nie polecanko?
Polecanko, mogłoby być trochę cieplejsze moje jajka, bo były całkiem zimne.
A ja cieplejszy chleb, ale prze, tak jak powiedziałam, przez ilość składników kroma się zrobiła zimna. Ale tak poza tym, ponieważ jest ciepło, to nam to nie przeszkadza.
No.
Składniki perfekcyjne, bardzo dobrze dobrane, wszystko smaczne. Te dwie miejscówki z czystym sercem Wam polecamy w jednym i drugim lokalu z Rygi.
Więc jak będziecie w Rydze, możecie sobie tutaj przyjść i zjeść śniadanko.
Tak, a jak byliście w ogóle w Rydze gdzieś indziej na śniadanku, to też napiszcie, może coś polecacie.
Tak my już kończymy ten odcinek. Dzięki. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach.
I, I pamiętajcie, że na kanale jest dużo innych materiałów o Rydze i nie tylko. Także zapraszamy.
Na razie, pa!
Pa!